Dzień dobry, dzisiaj proste danie, niesłychanie. <laughs> Co dzisiaj robię? Dzisiaj robię ten y, makaron szpinakowy. Też w Biedronce to kupiłam. Do tego z tym, znaczy ten makaron będzie z tuńczykiem, pomidory z ole, suszone w oleju z ziołami i tutaj są jeszcze pestki dyni, to to dodamy. Śmietanka, jedna cebulka. I działamy, tniemy cebulkę, podsmażamy na oliwie z oliwek i dodajemy wszystkie składniki. Oliwa z oliwek, cebulka. Szklimy, nie palimy, nie lubię takiej przypalonej. Cebulka nam się podsmaża, a my wyjmujemy pomidorki. Pestki może później wyjmę. Pomidorki ze trzy kroimy. Pomidorki.
Dodajemy tuńczyka, nie całkowicie odsączony. I na wolnym ogniu to wszystko ładnie sobie podsmażamy. Makaron płuczemy, przepłukujemy w wodzie. Pod bieżącą wodą przepłukujemy na sitku. <clears throat> Dodajemy makaron, przepłukamy, przepłukany na sitku, tak wygląda. Im dłużej będzie podgotowywany z tym tuńczykiem, tym szybciej, bardziej intensywniejszy będzie w smaku, czyli dopasuje się do całej potrawy. Możemy dodać troszkę wody. Troszeczkę to dusimy. pięć minut dosłownie. Dodajemy czosnek. Ja sobie tak posiekałam. Dodajemy trochę tych pestek tutaj z dołu. Możemy je w sumie na samym końcu dać. Mieszamy sól, pieprz. Trzeba spróbować, jak to, jak to smakowo wygląda, co tu jeszcze dodać. Stanowczo soli. Jakiś niesłony ten, bo to jest w sosie własnym. W sosie własnym jest ten e, tuńczyk, pieprz, trochę ostrości. Może ciut przymało. No i po kilku chwilach dolewamy śmietanki. Ja z racji, że to trzydziestka, to dużo jej tej śmietanki nie dodam. Śmietanka trzydziestka. Słuchajcie, i jest Obiad gotowy. Obiad dla ludzi na diecie. Tutaj węglowodanów jest bardzo mało. Tu też jest pole do popisu. Możemy dodać co? Szpinak, oliwki, możemy dodać wszystko. Słuchajcie, tutaj pasuje. Także życzę smacznego, proste, szybkie danie. Ja takie lubię i takie preferuję. To jest propozycja podania. Tak się prezentuje i życzę wszystkim smacznego.